No również doskonale, sygnał bombowy. No dzisiaj tutaj widzę warunki chyba podwyższone na kraj, chociaż ja dopiero się włączyłem tu na, na czterdziestkę i tak za bardzo stacji nie słyszę, chyba że dwie gdzieś tutaj niżej jeszcze rozmawiały, ale, ale taki nie, nie z takim, Jacku, potężnym sygnałem jak to u ciebie. Busko Zdrój, stacja S Q siedem. Nie mogę skojarzyć na U K F-ie, tutaj często słyszę na dwójce też Buska, ale no teraz to strzelam, ale mówię, nie pamiętam tego znaku, musiałbym sobie gdzieś tutaj, wiesz, podejrzeć. W każdym bądź razie tak też to Busko Zdrój tutaj kojarzę, ale myśmy, nie wiem, ty nie pracujesz czasem na, na U K F-ie też?
Andrzeju, wiesz co, ja póki co nie, bo właśnie, no znaczy pracuję, ale od niedawna jestem w eterze, bo ja licencję mam od niedawna. Tu z Buska tak, my mamy tutaj nawet swój taki przemiennik K G O na częstotliwości, repeater, także no tutaj aktywny jest na U K F-ie, także na pewno, na pewno tutaj kojarzysz kolegów F B P, S Q siedem F B P, S Q siedem H D A i tak dalej, także myślę, że, że to pewnie o nich chodzi. Proszę, Andrzej.
No akurat te stacje, które wymieniłeś, to, to nie kojarzę, ale wiem, że dwie stacje tutaj zawsze dość aktywne były, a jedna jest bardzo mocna, bo, bo odbieram na bezpośrednio, to zresztą, znaczy nawet jak, jak nie ma warunków, to, to widzę, że bardzo silne stacje są i tam z nimi czasem nawet miałem okazję parę Q S O zrobić, no dość, dość aktywne. Nieważne, w każdym bądź razie słychać ich tak mocno jak ciebie w tym momencie tutaj na tym pasie. No to czyli co, dopiero się niedawno jakby uruchomiłeś, e, to wszystko przed tobą, także życzę ci e, udanych przede wszystkim D X-ów, do udanych łączności, no i co, i wszystkiego dobrego oczywiście. E, baw się tym, tym eterem i jak najwięcej tych ciekawych łączności. Stefan Paweł siedem, Jadwiga Stefan, Jacek z Buska, tutaj Stefan Kłodek osiem, Irena Stefan Stefan. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.
Dzięki, Andrzeju, pozdrawiam również, udanego weekendu, fajnej soboty, dobrej pogody i spokoju. Do następnych. S Q osiem Irena Stefan Stefan, S P siedem Jadwiga Stefan. Pozdrawiam jeszcze raz.
Dzięki również.